Legenda z Polski. A legend from Poland. Jak to się stało, że wierzbowe bazie nazywają się bazie kotki? How the willows came to be called pussy willows. Bazie kotki są symbolem wiosny i Wielkiej Nocy. Ale dlaczego właściwie mówi się na nie bazie kotki? Pussy willows are the symbol of spring and Easter. But why are they called pussy willows? Według pradawnej polskiej legendy, wiele wiosen temu pewna kocia mama płakała nad brzegiem rzeki, w której topiły się jej własne kotki. According to an old Polish legend, many springtimes ago, a mother cat was crying at the bank of the river in which her kittens were drowning. Wierzby, które rosły nad brzegiem rzeki, pragnęły jej jakoś pomóc. The willows at the river's edge longed to help her, a więc zamachnęły się swoimi długimi, pełnymi gracji gałęziami w stronę wody, aby uratować malutkie kocięta, które wpadły do rzeki podczas pogoni za motylami. So they swept their long, graceful branches into the waters to rescue the tiny kittens who had fallen into the river while chasing butterflies. Kocięta pochwyciły mocno ich gałęzie i bezpiecznie dotarły do brzegu. The kittens gripped on tightly to their branches and were safely brought to the shore. Od tamtej pory, co wiosnę, jak głosi legenda, na gałęziach wierzby pojawiają się malutkie, podobne do futerek pączki w tych miejscach, gdzie kiedyś kurczowo trzymały się małe kociaki.
Each springtime since, goes the legend, the willow branches sprout tiny fur-like buds at their tips where the tiny kittens once clung. Od tamtej pory, wiosną, kiedy dotkniesz tych delikatnych, aksamitnych pączków, to poczujesz, jakbyś dotykał jedwabistego futerka małego kotka. Ever since then, in spring, the willow gentle velvet buds feel to the fingers like the silky coat of a small cat. Te pączki dziś są znane jako bazie kotki. These buds are known today as catkins. I co bardzo znaczące, w każdym państwie świata te mięciutkie gałązki wierzbowe nazywa się od kotków. And remarkably, in every country, these soft willow trees are named after cats. Bye.